Szok! Redaktor Jankowski nie wytrzymał po słowach Ambramowicza. Macie Polaków gdzieś! Zobacz.
Pan pokazuje jedno. Mamy was, pracownicy, głęboko w nosie. Nie pij, nie pal, nie skacz, nie rób tego, nie rób siamtego, nie rób owego i tak dalej, i tak dalej. Dbaj, myj zęby wcześniej, bo inaczej y, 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 będziesz chciał jeszcze dwa tysiące złotych na leczenie kanałowe. A dwa tysiące to ja ci za cały miesiąc zapłacę i to z łaski. Pan to proponuje, ten darwinizm. Pan mówi więcej. Ci Chińczycy, oni nie szli na zwolnienia, oni na urlopy nie szli, miskę ryżu jedli, a dzisiaj są bogatsi przez to po czterdziestu latach.
Nadal nie. No tak, bo to tak działa. To nic, ja nic na to nie poradzę, panie redaktorze.
Nie, tak nie działa. W kraju Europy Środkowej tak to nie działa.
Nic nie, na to nie poradzę, że przychodzi pora roku jak wiosna, potem jesień, potem zima i potem e, wiosna, lato, jesień, zima i z powrotem, bo to tak działa w przyrodzie i w ekonomii działa podobnie.
Tak jest. I w polskich firmach jest tak samo.
Ale wróćmy, ale wróćmy od...
Mamy dla ciebie miejsce pracy pod warunkiem, że będzie to B dwa B. Pod warunkiem, że ty swoją emeryturą zapłacisz za wyższe zyski firmy.
Jeszcze...
Po prostu.
Nie.
No tak, niech nas chroni.
<laughs>
Pan to by dziewiętnasty wiek przywrócił, tak, niech mieszkają w tych lepiankach i w lepia...
A
Jakby mieszkali w lepiankach, to nie musieliby za gaz i prąd płacić. Po co im gaz i prąd, prawda?